Gdzie ja jestem? Jak się tu znalazłem?
Jesteś w Zdunach! Zduny powstały w roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym. Założycielem Zdun był Jan Pobożny.
W herbie Zdun znajduje się głowa Jana Chrzciciela na złotym talerzu na niebieskim tle.
Zduny to mała miejscowość położona w Wielkopolsce.
Liczy ona cztery tysiące sześćset mieszkańców.
Pokażemy Ci kilka współczesnych gadżetów.
Oto lodówka. Została zaprojektowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku przez Karla von Linda.
Oto zmywarka. Wkładamy tu brudne naczynia i po godzinie już są czyste.
A tego to na pewno nie widziałem. To toaleta z możliwością spłukania wody. Pierwsza została zaprojektowana w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez Johna Harringtona. Z powodu braku kanalizacji plan jednak nie wypalił, lecz w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku toaleta ze spłuczką została przywrócona do życia codziennego.
To jest bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Muszę to zapisać.
Oto nasza gwiazda rocka, Ksawery, uczeń klasy piątej.
Dziękuję wam za spotkanie. Dużo się od was nauczyłem.